Witam bardzo serdecznie. Dziś moim Państwa gościem jest Tomek Oleksy, znakomity zawodnik, także trener, a w ostatnim okresie coraz częściej organizator poważnych zawodów. Obecność Tomka w studiu świadczy o tym, że w Tarnowie znowu wkrótce dziać będą się jakieś wielkie rzeczy. Co to będzie?
Co to będzie? No, jak co roku już tradycją, będzie to już taka czwarta impreza, czwarta edycja plenerowa. Na rynku oczywiście w Tarnowie będą to Mistrzostwa Polski, czyli praktycznie z czterech imprez, które do tej pory były na rynku, trzy razy były to Mistrzostwa Polski i no i właśnie nam, Tarnowianom, przyznano organizację tej poważnej imprezy, ponieważ no, imprezy się tu w Tarnowie sprawdzają, jest fajny klimat, wszystko sprzyja, ogólnie miasto pomaga bardzo, bardzo przychylnie, wspomaga zawsze tą imprezę, oczywiście lokalni sponsorzy tak samo, więc jak gdyby jest dobry klimat, żeby zorganizować taką imprezę.
O sponsorach jeszcze oczywiście porozmawiamy, ale przypomnij telewizją, powiedz, w jakich konkurencjach rozgrywane będą te mistrzostwa, bo wiadomo, spinaczka to i czasówki, i konkurencja na prowadzenie, i bouldering. Co zobaczymy na tarnowskim rynku?
Rzeczywiście będą rozegrane dwie konkurencje spośród trzech, zabraknie tutaj prowadzenia, czyli to, co w tamtym roku było zaprezentowane po raz pierwszy w Tarnowie. Natomiast w tym roku skoncentrujemy się na dwóch konkurencjach: bouldering, czyli wspinanie na niskich formach bez asekuracji w skrócie, i wspinanie na czas. No tutaj myślę, że Tarnowianom myślę, że nie ma co wyjaśniać, wszyscy znają już tą konkurencję, zawodnicy ścigają się na obydwu drogach, więc myślę, że będzie na co popatrzeć.
Dla kibiców na pewno te właśnie konkurencje, bouldering, spinaczka na czas są najbardziej atrakcyjne, najbardziej emocjonujące.
Tak, no i dla kibiców są bardzo emocjonujące i dla zawodników zawodnicy bardzo, bardzo sobie cenią tę konkurencję i jak gdyby bardzo lubią.
Wiele się dzieje, prawda?
A kibicom też się bardzo to podoba, jest to fajne w oglądaniu, jeśli jest to w dobrym wydaniu, a na tej imprezie będzie to w dobrym wydaniu, zwłaszcza w finałowych rozgrywkach, na pewno będzie na kogo popatrzeć.
Wiem, że na tarnowskim rynku trwają już intensywne przygotowania, ale powiedz nam teraz, jakich zawodników, ilu zawodników zobaczymy na starcie, oczywiście także panie i mężczyźni.
Tak, oczywiście w kategoriach mężczyzn i kobiet będą rozegrane te mistrzostwa. Zgłoszonych jest około 70 zawodników, plus kilku gości z zagranicy przyjedzie, z Ukrainy, z Czech, także będzie to miało jakiś charakter międzynarodowy.
I co? I no przyjadą wszyscy praktycznie z najmocniejszych ośrodków z Polski, czyli głównie Kraków, Katowice, Wrocław, z Gdańska, Warszawa, no praktycznie z każdej strony naszego kraju. No i tak jak wspomniałem wcześniej, goście z Ukrainy, przyjedzie Stanisław Kleśnow, który w tym roku zasygnalizował bardzo wysoką formę, ponieważ w ogólnopolskich zawodach w tym roku zwyciężył w Lublinie początkiem marca, więc jak gdyby no, będzie to mocna konkurencja i dla mnie, i dla innych czołowych zawodników z Polski. Oprócz tego no, wicemistrzowie, brązowi medaliści poprzednich mistrzostw Polski, także i dużo utalentowanej młodzieży, między innymi też z Tarnowi, oprócz tego wiadomo, Edyta Ropek też pochodzi z Tarnowa, więc jak najbardziej będzie bronić tytułu mistrzyni Polski w konkurencji boulderingi na czas. No ja również tak się złożyło, że też jestem nadal mistrzem Polski, więc jak gdyby też spróbuję obronić się. <laughs>
Uprzedziłeś, Tomek, moje pytanie, bo właśnie miałem o to zapytać, czy zaabsorbowany tymi działaniami organizacyjnymi, czy wystąpisz także w roli zawodnika. Z tego, co powiedziałeś, wynika, że będziesz bronił tytułu.
No jestem zobligowany niemalże, więc <laughs> myślę, że zrobiłbym przykrość i sobie, i Tarnowianom, i wszystkim związanym z tą dyscypliną, że
I Tarnowianom. Najgroźniejsi twoi konkurenci?
no tak jak wspomniałem, ten Ukrainiec Stanisław Kleśnow, na pewno Marcin Wszołek, no, z którym zazwyczaj walczę o te pierwsze, drugie, trzecie miejsce, wicemistrz Polski, także będzie Jacek Matuszyk z Gogolina. I jeszcze wielu, wielu innych. <laughs>
Edyta Ropek, Tomek Oleksy to dla sztandarowe postacie tarnowskiej, polskiej wspinaczki, ale jakich zawodników z Tarnowa zobaczymy jeszcze na starcie?
No na pewno oprócz mnie, jeżeli chodzi o MKS Tarnowia, z klubu, z którego pochodzę, na pewno wystartuje oprócz Edyty Ropek oczywiście Mateusz Kądziołka, Sylwia i Klaudia Buczek, bliźniaczki. Przy czym Klaudia Buczek no, sygnalizuje bardzo wysoką formę i myślę, że może dojść do jakiegoś precedensu wręcz i może zaskoczyć wszystkich bardzo mile i na to liczę, szczerze powiedziawszy. I co? Michał Pyrdek, Tomasz Ogar, to wszystko juniorzy. A z seniorów no to praktycznie Anna Kalita, która powróciła po przerwie po urodzeniu dziecka i też sygnalizuje bardzo wysoką formę, także będzie to na pewno rywalka Edyty Ropek, jeżeli chodzi o obydwie konkurencje. Na pewno Maciek Kalita, junior, utalentowany junior, trzeba przyznać, który już odnosił spore sukcesy też na imprezie seniorskiej. Myślę, że chciałbym, żeby wszedł do tej finałowej rundy i to będzie naprawdę miłe zaskoczenie. Oprócz tego młodzież z Tosiru wystartuje, Marcin Dzieński, no on jeszcze de facto nie powinien być dopuszczony do tych startów, bo jeszcze nie ma 16 lat, ale Zgodziliśmy się, żeby wziął udział i na pewno też będzie to fajnie popatrzeć na młodzież tarnowską.
Tomek, często widziałem Ciebie także w roli, no nie wiem jak to się nazywa fachowo, ustawiacza tras. Czy także podczas tych mistrzostw Twój głos będzie miał jakieś decydujące znaczenie przy ustawianiu tych ścian? Chociaż to w konkurencji na czas to może odgrywa nieco mniejszą rolę.
Znaczy w pewnym sensie tak, ponieważ w pewnym sensie zamieszany jestem w to, ponieważ no, jestem jedną z trzech osób, która wchodzi w skład komisji właśnie układaczy dróg, jeżeli chodzi przy naszym polskim związku, więc w pewnym sensie o tyle mam związek, że decyduję, kto ma przyjechać, kto z układaczy może to robić i ewentualnie coś zasugerować, natomiast <laughs>
No właśnie, ale czy na przykład nie... Właśnie, czy nie protestują rywale, że w ten sposób masz jakiś handicap, znajomość tras?
znajomość tras, no myślę, że to nie wchodzi w grę. Może chwyty będą mi bardziej bliżej znane, ponieważ no, niestety z naszego klubu udostępnimy te chwyty i będzie kilka nowości oczywiście, kilka nowszych wzorów, co może mieć też znaczący wpływ na wynik końcowy też być może. Ale generalnie tu są równe szanse. Tutaj ściany są znane tak samo innym jak mi, ponieważ faktycznie na tych ścianach co roku rywalizujemy i one są rozkładane tylko i wyłącznie na zawody sportowe, więc jak gdyby od tej strony tutaj jakichś takich forów, no niestety. <laughs>
Zawody na tarnowskim rynku mają oczywiście wysoką rangę, rangę Mistrzostw Polski, ale ty, Edyta Ropek, rozpoczęliście już starty także w zawodach poza granicami naszego kraju. Jakie to były starty, z jakimi efektami?
No, z jakimi efektami? Tak, rzeczywiście. 3 tygodnie temu rozpoczął się cykl zawodów o Puchar Świata w boulderingu. Miało to miejsce w austriackiej miejscowości Hall koło Innsbrucka. No, początek sezonu, wielka niewiadoma wśród zawodników, dużo niespodzianek. No, dla mnie niespodzianką było to, że nie zakwalifikowałem się do rundy półfinałowej, kończąc na 26 miejscu, 20 zawodników praktycznie przechodziło dalej. No, byłem nieźle przygotowany, myślę, że spośród tam 80 kilku zawodników, praktycznie z 5 kontynentów, bardzo mocna stawka. Było bardzo ciężko się przedrzeć. No, o tyle niespodzianka była, że na przykład człowiek, który powinien wejść bez problemu do finałowej rundy, no niestety też skończył na 23 miejscu, a tydzień temu, w ostatni weekend, zwyciężył zawody Pucharu Świata na kolejnej edycji, więc jak gdyby tutaj to są bardzo duże roszady, bardzo nie jest powiedziane, że ten wygra, ten powinien, są duże zmiany, no pozostali Polacy trochę gorzej, trochę słabiej, natomiast 2 tygodnie temu rozpoczął się także Puchar Świata w konkurencji na czas.
We włoskiej miejscowości Trento, czyli północne Włochy. No tam Edyta może powiedzieć, że były dla niej to udane zawody, ponieważ zajęła tam drugie miejsce, czyli tym samym obecnie w klasyfikacji Pucharu Świata zajmuje miejsce drugie, czyli bardzo dobrze. No w tamtym roku było to lepsze miejsce, bo w Tarnowie była pierwsza, ale drugie miejsce to też jest.
Ale to dopiero początek, jeszcze wiele zawodów przed nią.
<laughs> Dokładnie. A ja, no, jak na mnie to bardzo, bardzo słaby występ, 15. miejsce. Po roku przerwy zdecydowałem się z powrotem startować w tej konkurencji, głównie ze względu na to, że no chciałbym sentyment i do rankingu kombinowanego, który składa się właśnie z trzech konkurencji.
Sentyment
Jak gdyby traktuję to raczej jako te starty w Pucharach Świata, jako takie przygotowanie pod Mistrzostwa Europy, które będą miały miejsce w połowie października w Paryżu. I tam chciałbym wystartować właśnie we wszystkich trzech konkurencjach i jak gdyby może odnieść sukces jako całość, no nie? <laughs>
<laughs> w konwencji Open. Ale nie wiem, czy dobrze jestem zorientowany, ale tak w ostatnich latach to chyba ta czołówka właśnie wspinaczy, czołówka światowa była taka bardziej hermetyczna. Często powtarzały się te same nazwiska, Tomasz Oleksy, Rosjanie, reprezentanci Ukrainy, czy na przykład co roku dochodzą jacyś inni zawodnicy z innych krajów, w których wspinaczka sportowa staje się coraz bardziej popularna.
No, od kilku lat bardzo popularne stało się to w Chinach, czego dowodem jest aktualny mistrzem świata, jest właśnie Chińczyk. Bardzo mocno Ameryka Południowa, Wenezuela bardzo silno zaprezentowała się właśnie na ostatnim Pucharze Świata, gdzie no, był jeden mocny zawodnik, a w tym momencie mają trzech mocnych zawodników i trzy mocne zawodniczki, które po prostu są no, w pierwszej ósemce, no nie?
Także geografia sportowej wspinaczki znacznie się powiększyła, poszerzyła.
Poszerza się tym bardziej, że no, są takie sygnały, że jednak właśnie konkurencja wspinania na czas, która no, w naszym środowisku była to trochę traktowana tak na samym końcu, w tym momencie jest wystawiona praktycznie, przygotowana już pod olimpiadę jako pierwsza dla MKOL-u jest to niewyobrażalne, żeby tej konkurencji nie było na czas, więc jest dobry czas, żeby zacząć przygotowanie.
Ale to chyba dopiero Londyn, chyba do Pekinu już wspinacze chyba nie zdążą.
Nie, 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 nie. To bardziej Londyn. Wydaje mi się, że też nie Londyn.
2016 rok ewentualnie.
To jest najbardziej prawdopodobne i wszystko wskazuje na to, że właśnie w 2016 jeszcze miejsca nie znamy, więc będziemy już przygotowani na wejście na olimpiadę. No niestety ja mogę wystąpić jedynie może w roli, nie wiem, trenera kadry lub trenera.
Organizatora, działacza, sędziego.
Tak, bardziej może jako układacz, kto wie.
No chciałem się zapytać o jeszcze jedną rzecz. Zawody na Tarnowskim Rynku na pewno mają niesamowitą scenerię, ale tobie w twojej sportowej karierze udawało się, miałeś możliwość startować, no także w jakichś takich niecodziennych sceneriach. Jakie zawody pamiętasz najbardziej takie atrakcyjne?
Znaczy, w pewnym sensie każde zawody są atrakcyjne. No, znaczy ściana ścianie nierówna, są ściany sztucznie stawiane, są ściany naturalne, są ściany półnaturalne, że tak powiem, typu, nie wiem, jakaś tama, zapora, zapora rzeczna, na dwóch różnych zaporach, tamach takich rzecznych właśnie startowałem i te zawody najbardziej wspominam, tym bardziej, że praktycznie na tych zawodach no jest największy wysiłek.
No ale ściana chyba ściany nierówna, prawda?
Tutaj są bardzo długie drogi, no trzeba, praktycznie pokonuje się to na beztlenie, typu na przykład we włoskiej miejscowości Daone, tam już od 6 lat jest rozgrywana impreza na tych samych drogach i co roku jest możliwość pobijania rekordu. De facto no, do 2005 ten rekord należał do mnie, ale później już niestety Rosjanie weszli, że tak powiem, <laughs> na prym i niestety już nie należy do mnie, ale jest plan, żeby w tym roku tam pojechać i jednak porywalizować z nimi.
Na początku... No. Spróbować jeszcze, tak? Na początku naszej rozmowy stwierdziłeś, że pomagają wam w organizacji tych mistrzostw, bo to jest na pewno ogromna praca organizacyjna, no różne osoby, wiele instytucji. Komu chciałbyś szczególnie podziękować za tą pomoc?
No na pewno tak, rzeczywiście, no impreza takiej rangi, zwłaszcza no w takim wydaniu, czyli na zewnątrz, w plenerze, no pochłania niesamowitą ilość pieniędzy. No nie są to zawody w hali, gdzie wszystko jest gotowe praktycznie. Ta oprawa no jest łatwa do opanowania. A tutaj jednak no, jest dużo czynników, no, że tak powiem, finansowych, które trzeba zabezpieczyć, a wiadomo, że bez środków finansowych, no, bez wsparcia finansowego, no, taka impreza no, nie może być zrealizowana. No, tutaj duży ukłon w kierunku Urzędu Miasta Tarnowa, no, który jak co roku bardzo, bardzo pozytywnie patrzy na taką właśnie na te imprezy.
No bo to się nie da ukryć, jest także ogromna promocja miasta.
Rzeczywiście tak i myślę, że ta impreza na rynku na pewno będzie cyklicznie rozgrywana co roku. Mam nadzieję, że na coraz wyższym poziomie. Na pewno Polski Związek Alpinizmu tutaj też duże ukłony w kierunku naszego związku, no, w którym też obecnie działam właśnie w Komisji od spraw organizacji zawodów, więc nie tylko jestem zamieszany w organizację tej imprezy, ale także w pozostałych miastach, w których się odbędą w tym roku zawody. No na pewno gmina Tarnów też, sponsorzy, Azoty właśnie, Azoty Speed Challenge, czyli konkurencja na czas na tych mistrzostwach, bo taką nazwą posługujemy się, czyli Azoty nasze tarnowskie jest dobrze znane. Na pewno ogólnopolskie firmy typu Bergson, Bruk-Bet, to są no, Skoda, Autobączek. To są firmy, które od lat wspierają, że tak powiem, tarnowską wspinaczkę i przychylnie patrzą na to, że Nie da się ukryć, no
Właśnie, no, bez pomocy sponsorów nie da się w tej chwili zorganizować wielkiej imprezy. To jest przecież gigantyczne zadanie, gigantyczne przedsięwzięcie. Mam do Ciebie pytanie, tak?
Poza tym jest, już wracając do tego gigantycznego przedsięwzięcia, no to na pewno ta jakość imprezy jest właśnie uzależniona od tej strefy finansowej. No w tym roku ten budżet no troszeczkę mamy mniejszy niż w tamtym roku, na pewno się to odbija na różnych punktach przy organizacji, nie mamy profesjonalnego zadaszenia, czyli w momencie, kiedy na przykład no, będą ulewne deszcze, no będziemy musieli przypauzować. Dlatego za to oczywiście przepraszam mieszkańców Tarnowa i bardzo proszę o modlitwy, żeby...
No to modlimy się o dobrą pogodę, tak?
<laughs>
Tomek, przypominam sobie, że podczas takich właśnie zawodów rozgrywanych na tarnowskim rynku była taka ustawiona także ściana dla dzieciaków, dla młodzieży. Czy coś takiego przewidujecie także w tym roku?
Tak, rzeczywiście. No, w tym roku będzie to ekstra, będzie to nowo wbudowana ściana, praktycznie ona dopiero pierwszy raz jest zbudowana obecnie, w tym czasie teraz jeszcze nie jest skończona. Także w sobotę kończy się konkurencja właśnie Azoty Speed Challenge i w niedzielę będzie ta ściana udostępniona dla ludzi, ogólnie dla dzieci, więc gorąco zapraszam. W niedzielę będzie możliwość spróbowania. A wiem, że no, z doświadczenia, że dzieciaki bardzo lubią się wspinać.
No to szybko jeszcze przypomnij, jak będzie się przedstawiał program właśnie mistrzostw. Kiedy zaczynacie, w jakich dniach, jakie konkurencje?
W jakich dniach? No w sobotę zaczynamy od 9 praktycznie startujemy z eliminacjami mężczyzn gdzieś do około godziny 15. Od 15 wskakują kobiety do godziny 17. Później jest króciutka przerwa i od godziny 19 startujemy właśnie z Azoty Speed Challenge i finałowa rozgrywka będzie od 21 do 21:45 w przybliżeniu.
No to już na pewno w scenerii tarnowskiego rynku.
Tak, mam nadzieję, że będę w tej finałowej scenerii. <laughs> A natomiast jeżeli chodzi o niedzielę, to tu już zostaje do rozstrzygnięcia konkurencja bouldering, czyli półfinały. Półfinały od 11 do 15, natomiast później przerwa 3-godzinna i od 19 startujemy z częścią finałową i potrwa około 2 do 2,5 godzin.
No to na koniec mam jeszcze prośbę. Przekonaj wszystkich mieszkańców Tarnowa, nie tylko Tarnowa, bo nasz program odbierają także widzowie w okolicznych miejscowościach naszego miasta, że warto na takie zawody przyjść, zaproś ich w swoim imieniu.
No, oczywiście ja gorąco zapraszam zawsze podczas wszelakich rozmów, zapraszam ludzi. Warto przyjechać, tym bardziej, że będzie możliwość zobaczenia no, dobrych zawodników, oprócz mnie na pewno Edyta Ropek, która zajmuje obecnie wysokie miejsca w Pucharze Świata. No, wydaje mi się, że to fajna, fajna impreza jest plenerowa. Można siąść, nie wiem, Są ogródki, można się napić piwka dla tych, którzy mogą pić.
I przy okazji obejrzeć zmagania najlepszych polskich wspinaczy, nie tylko polskich.
Dokładnie, dlatego jest to jedyna okazja praktycznie w tym roku, no, imprezy plenerowej w naszym regionie raczej nie przewidujemy, więc jest to świetna okazja, żeby na świeżym powietrzu, mam nadzieję przy bardzo dobrej pogodzie, jest fajnie popatrzeć. No nie wiem, w moim mniemaniu tak oczywiście.
No to jeszcze raz wspólnie zapraszamy na Mistrzostwa Polski we wspinaczce sportowej, które, przypominam, rozgrywane będą w sobotę i w niedzielę na płycie Tarnowskiego Rynku. Dziękuję Ci serdecznie za wizytę w studio, bo wiem, że czeka Cię jeszcze masę pracy, a moim Państwa gościem był znakomity zawodnik, sztandarowa, jak powiedziałem, postać polskiej, światowej wspinaczki, także, jak widać, organizator Tomek Oleksy. Dziękuję bardzo.
No, dziękuję również.